Halo Busko! Jak co weekend przygotowaliśmy dla Was zestawienie wszystkich wydarzeń, które dzieją się w ten weekend w regionie. Zaczniemy od koncertów. Już dziś o godzinie osiemnastej trzydzieści zaśpiewa dla Was w Buskiej Tężni Patrycja Mrożek. Natomiast w sobotę o godzinie dziewiętnastej zagra dla Was Julia Mi w Hotel Bristol Medical Spa. Dodatkowo Ponidzie stanie się w tym okresie stolicą jazzu. W Pińczowie odbędą się dziewiętnaste zaduszki jazzowe. Start sobota, godzina osiemnasta. Przejdźmy do wydarzeń, które odbędą się w ten weekend. Już dziś o godzinie osiemnastej odbędzie się spektakl Związek Otwarty w Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Natomiast w niedzielę zapraszamy wszystkie dzieciaki na warsztaty Straszna Dynia w Buskiej Tężni. Mamy też coś dla miłośników sztuki. Aż do końca listopada możecie oglądać wystawę Wojtka Kowalczyka w Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Natomiast w Buskiej Galerii Sztuki Polonia nadal możecie oglądać wystawę Agnieszki Brzeżańskiej Zaklęcia i Przodki. Galeria Sztuki w hotelu Gromada w Busku Zdroju także ma coś dla Was do zaoferowania. Możecie zobaczyć tam wystawę Recykling koloru Tamary Maj. Jeszcze do końca tego miesiąca w Buskim Domu Zdrojowym przy Tężni możecie zobaczyć wystawę malarską Podróże. A miłośników antyków zapraszamy na giełdę kolekcjonerską, która odbędzie się przy Buskim B S C K w niedzielę od godziny dziewiątej. Wszystkich miłośników kina zapraszamy do kina Zdrój na dwa filmy: Niebezpieczny Kochanek oraz Mru i ja – Wielka Przygoda na cztery łapy. Teraz coś dla miłośników sportu. W sobotę o godzinie dziewiętnastej zostanie rozegrany mecz w ramach drugiej ligi futsalu, gdzie drużyna z Pińczowa podejmie drużynę Kafaro z Kazimierzy Wielkiej. Natomiast w niedzielę o godzinie trzynastej Buski A K S rozegra bardzo ważne spotkanie o trzy punkty w Końskich. Wszystkie szczegóły na temat wydarzeń zobaczycie na halo busko kropka p l. Zapraszamy.